Siema! Często pojawiają się pytania o to, jaki wybrać uchwyt do samochodu w przypadku Forda Mondeo M K cztery na telefon, a jeszcze częściej pojawiają się pytania, jak zrobić, żeby jednocześnie mieć uchwyt, a także ładowarkę, która na przykład będzie pomagała nam w przypadku, e, korzystania z nawigacji. Jeśli macie iPhone'a, to mam na to bardzo fajny sposób, dlatego że udało mi się odnaleźć uchwyt marki Spigen, który montowany jest bezpośrednio do wylotu powietrza. Jak widzicie, ja mam tutaj poprowadzone to w ten sposób, że ładowarka znajduje się w tym uchwycie, a następnie kabel jest przeprowadzony aż tutaj do takiego fajnego rozgałęźnika, dzięki czemu nie przeszkadza on tak naprawdę ani prawej nodze, ani nieszczególnie brzydko to wygląda. Można sobie ten kabel jeszcze dodatkowo ukryć. No i zaletą takiego uchwytu jest to, że po pierwsze nie ogranicza nam mocno widoczności. Jeśli mamy iPhone'a z MagSafe, wystarczy, że sobie ten telefon położymy i jak widzicie, ładowanie od razu zaczyna być rozpoczęte. Bardzo fajne, bo mamy dostęp od razu do, y, wskazówek nawigacji bezpośrednio pod ręką. Nie zasłaniamy sobie też żadnego tutaj miejsca, jeśli chodzi o szybę przednią. Można sobie to zamontować w tym miejscu, no ale wtedy będziemy mieli trochę gorszy dostęp do przycisków od Parktronika. Ja osobiście polecam to w lewej kratce nawiewu i za każdym razem, jak sobie wsiadamy, to telefon może automatycznie rozpoczynać ładowanie.